A dzień dobry, dzień dobry, pani Bożenko. Ale u pani dzisiaj ruch w interesie, nie ma co. A dzień dobry, pani Wiesiu. No przecież czwartek dzisiaj. To ludzie z miasta wracają, to i do mnie do sklepu zahaczają po zakupy. I żem całkiem zapomnieli, że to dzisiaj czwartek, bo na targ nie pojechali, no bo dzisiaj ogórki zaczęli zbierać. No i co? Trochę my nazbierali, ale jeszcze dupy nie urywa, że tak to można ująć, krótko mówiąc. No i co? Na następne zbiory, no to już trzeba będzie chyba ludzi nająć. No chyba że zobaczymy, że jeszcze dużo ogórka nie będzie. Ale kogo tu wziąć? No my też 20 arów ogórka wsieli, ale wczoraj patrzyli, no i jeszcze nic tam się nie zawiązuje. Ale powiem pani, gdzie pani daleko szuka? Pani zobaczy, ile tu siedzi, cała gwardia na ławce. Pani wie, że tych obszczymurów niech się do roboty biorą. Paskudy jedne. Ale nawet jeszcze chyba skupy nie ruszyły, co? Kochaniutka, żeby to jeszcze chciało robić, to by było dobrze. Jednego roku to, że wzięli te moczy mordy spod sklepu, to w redlinach spały. No, mówię pani. A co do skupu, to podobno przedwczoraj na Woli już ruszył. Nie wiem, jaka cena, stary ma jechać się dowiedzieć, po południu się przebierze łogurasy, zworkuje, no i ewentualnie pojedzie sprzedać. Dobra, pani Bożenko, bo my tu gadu gadu, pani da ze 20 słoików, bo trochę z tego zbioru dzisiejszego muszę włożyć. Co prawda nas zostawało jeszcze trochę z tamtego roku, no ale szkoda, żeby się zmarnowało, jakieś krzywe, niekrzywe będą. Świeże, młode ogóreczki to najlepsze do wszystkiego. I do mizerki, i do kładzenia, i do jedzenia. No jak to ogór, jak młody, to zawsze dobry. <laughs> O, kochaniutka, mój to by tylko na śniadanie, obiad i kolację ogóry jadł. Daj pani spokój. I to ja poproszę jeszcze tamtej pasztetowej, co się ostało. O, i może ze 40 deka tego salcesoniku. Dobra, pani Wiesiu, coś jeszcze będzie? O, jak już jestem, to wezmę może z pięć paczek tych mocnych bez filtra dla tego mojego, bo kopci jak parowóz normalnie. No, a widziała pani, tam na słupie ogłoszenie jest. Na placu teraz będą za 2 tygodnie nioskami handlowały. A daj pani spokój. Raz żem kupiła i więcej tego błędu nie popełnię. Ani te kury się do jajek nie nadają, ani pani tego nie ugotuje, bo to takie stare, że butlę gazu trzeba zużyć. A ja powiem pani, że najlepiej to na targu kupić. Tam koło wiaty stoi taki chłop, taki łysy z grzywką, no, no. I ten chłop to ma takie dobre kurki, zdrowe, jaja niosą. Może i ma pani rację, pani Bożenko. No nic, wezmę kiedy na targ tego mojego starego. No i co? Kupimy u tego chłopa. Dobra, lecę, bo roboty mam tyle, że nie wiem, w co ręce wsadzić. Wpadnę może jutro. Do widzenia, pani Bożenko.